Żeby wymienić olej silnikowy w takim silniku jeden cztery D cztery D Yaris albo Corolla, to kołem od strony kierowcy wystarczy sobie wjechać na cegły, nie trzeba podnosić auta całego przodu. Taki prześwit wystarczy, żeby tam się dostać do tych śrub i do korka spustowego i do filtra oleju. Tak wygląda osłona tutaj silnika. Widać mniej więcej, gdzie są śrubki. Tutaj wszystkich nie było, ale chodziło o to, żeby tutaj był dobry dostęp do tego filtra, żeby dostać się do niego kluczem uniwersalnym. Jak ktoś ma tutaj odpowiedni klucz taki dedykowany do tego filtra, to wystarczy, że odkrę-, odkręci to okienko rewizyjne w tej osłonie silnika, w tej osłonie tutaj, i wtedy nie będzie musiał zdejmować całej osłony. Tu jest okienko rewizyjne, wystarczy go tak odsunąć. Tu jest ogólnie dostęp do tej śruby spustowej. Tylko że jak ktoś nie ma dedykowanego klucza, to nie odkręci filtra, będzie ciężko odkręcić filtr. Śruba spustowa jest zwrócona w stronę pasażera. Ona jest tutaj. Właśnie dlatego się najeżdża przednim kołem od kierowcy wyżej, po to, żeby ten olej sobie ściekał z tej miski olejowej. I trzeba tą śrubę ciągnąć do siebie. Poluzować ją, jak się już poluzuje, to ręcznie odkręcić. Korek wlewowy, miarka. Kiedy olej sobie ściekał z takim, takim niewielkim dziurkiem, to można postawić miskę też pod filtr równocześnie. Jeżeli filtr oleju był wcześniej dokręcony zalecanym momentem, to on teraz pójdzie nawet ręką łatwo, bez problemu. Widać pod ręką. Będzie to z niego ściekać trochę. Brudna robota.
I jeszcze docieknie z tego filtra. Kiedy ten olej tutaj sobie ścieknie z tego filtra, to można sobie wyczyścić tutaj to wszystko. Przelać tu trochę świeżym olejem, żeby wypłukał ten stary z miski. Widać, jak wlatuje jeszcze czarny olej, przepłukiwany przez ten świeży. Tu do filtra już nic nie naleci, bo filtr jest wyżej. To jest filtr, filtr, który był założony. Takie oznakowanie i tu widać taki filtr Kamoki o takim oznaczeniu, takim y, numerze części. On jest niższy niż ten, który był założony. I no, raczej nie, nie będzie zakładany. Nie wiem, czy coś by się stało, ale lepiej założyć takiej, takiej samej wysokości. Dzięki temu, że ten filtr montuje się w takiej pozycji, to przed montażem warto go zalać świeżym olejem, żeby był krótszy czas później napełniania się układu. I przesmarować tą uszczelkę, żeby ona się nie zawinęła. I jeszcze można dolać, bo tam powietrze było. Na maksa można go zalać. I można go sobie wkręcić w tym kierunku. Wystarczy go ręcznie dokręcić. Tu nie ma dużej siły. Taki trik, podnosząc tylne koło od strony kierowcy, wtedy tutaj ta miska się tak układa, że jeszcze więcej oleju wycieka. Go warto właśnie podnieść. Tam widać podniesione koło od kierowcy z tyłu. Koło od kierowcy z tyłu podniesione. Kiedy podniesione było tylko przednie koło, to wyciekł olej powiedzmy z tej części miski, a kiedy się podniesie tylne koło, to jeszcze zacznie wyciekać olej tutaj z tej części tylnej, bo ten otwór spustowy jest tak na środku miski z boku skierowany w stronę pasażera. Po około tak dwudziestu godzinach olej przestał wykapywać. Można nakręcić śrubę spustową z miskę. Tutaj się delikatnie przykręca. Nie można przesadzać, żeby nie zerwać gwintu. Chodzi tylko o to, żeby nie ciekło. W tej butelce jest trzy litry. Zobaczymy, ile wejdzie z tej drugiej.
Jeżeli nie ma filtra cząstek stałych, to wystarczy taki olej A trzy B cztery. Jeżeli jest filtr cząstek stałych, to jeszcze musiałby spełniać normę C. Taki olej jest też droższy. Tutaj nie ma filtra, dlatego A trzy B cztery wystarczający pięć W czterdzieści. trzy i pół litra wylane tutaj przez korek i około pół litra wylane do filtra oleju. Pierwsze odpalenie po wymianie. Osłona silnika jest zmontowana w taki sposób. Tutaj to zachodzi pod zderzak. Tam. A tutaj jest pod spodem. A z przodu jest pod zderzakiem, a po bokach jest tutaj na wierzchu. Po wlaniu trzy i pół litra tutaj przez silnik oraz na maksa do filtra oleju, czyli tak około czterech litrów. Stan jest teraz taki, czyli tak na połowie bagnetu. Czyli tak na połowie między minimum a maksimum. Teraz dobrze widać. Tutaj jest stan. Poziom był maksymalny tutaj na bagnecie, to trzeba wlać około cztery i pół litra oleju.